Dla mnie Lublin, przybysza z bardzo odległej prowincji, niemal z końca świata, był rzeczywiście dużym miastem.
I dla mnie Lublin wydawał się zawsze za duży. Nawet jak był mniejszy wielokrotnie niż teraz jest.
I tak naprawdę to chyba Lublin jest takim małym lustrem Rzeczypospolitej. Kiedy była wielka, Lublin był bogaty i wielki. Kiedy była mała, był malutki, brudny, zapyziały, czasem ubłocony.
Ten Lublin był zawsze taki sielski, bo ja pamiętam przecież czasy, kiedy nie było LSM-u, a nie wiem, czy była głęboka, ale tam zboża rosły, tak jak w moim Maryninie.
To oczywiście jest bardzo banalne, co teraz powiem, ale Lublin ma swój własny rytm. Jest taki bardziej zrelaksowany, jest spokojniejszy niż inne miasta, duże miasta w Polsce.
Dla mnie mój prywatny Lublin polega na tym, że to jest miasto pewnych sprzeczności, paradoksów, jakichś antytez, które się jednak w taki dziwny sposób łączą.
Lublin jest dla mnie miastem, w którym zafascynowała mnie różnorodność. Ja od najmłodszych lat szukałam zawsze inności.
To miasto było kiedyś nazywane przez wiele dziesiątków lat Jerozolimą Królestwa Polskiego.
Miasto tak jak pęknięty ornament jest, ma swoją surowość i swoją ostrość, prowokacyjność.
Ten Lublin to był dla mnie taki trochę dziwny, trochę nierealny, trochę śmieszny.
No i tak konfrontowałem sobie ten Lublin z tym, co teraz widzę, czy co wtedy widziałem. No i nic mi się nie zgadzało.
Tak naprawdę Lublin zawsze będzie mi się kojarzył z ludźmi. Architektura, uliczki, zamek, jak najbardziej, ale to są przede wszystkim ludzie.
To Stare Miasto, Lublin, to ludzie. Ci, co byli, ci, co są, ci, co ukochali to miasto, a to również ten klimat, który jest w poezji i Czechowicza, i Julii Hartwig.
Jako historyk literatury wiem, że Lublin jest miastem, które zabija poetów. Na szczęście tylko najwybitniejszych.
Gdyby mi ktoś powiedział, że będę miłośnikiem poezji Czechowicza, to pewnie bym się zdziwił, a oto tak się dzieje, że stoję przed państwem.
Dla mnie Czechowicz i Lublin to jest właściwie synonim. Lublin, Czechowicz czy Czechowicz, a Lublin to dla mnie znaczy to samo.
I bardzo szybko zaczęłam rozkochiwać się w tym mieście. I dzisiaj się zastanawiam, dlaczego to tak szybko poszło, dlaczego ta moja więź z miastem stała się taka intensywna właściwie od początku. Myślę, że odpowiedzią jest opowieść.
Lublin dla mnie jest miastem niesamowitych opowieści, które kryją się za miejscami, które na co dzień mijam.
No i muszę przyznać, bo tu wszyscy chwalą Lublin, a moje relacje z Lublinem są takie bardziej problematyczne.
Traktowałem Lublin tak Trochę jako miejsce, gdzie mogę się wykształcić.
Jest tym wszystkim, z czym dorosłość się kojarzy, takimi pierwszymi wyzwaniami. Przyjazd tutaj był takim rytuałem przejścia, czyli zerwania takiego symbolicznego, ale też rzeczywistego.
Nowe doświadczenia, wchodzenie w życie, dorastanie, pierwsze miłości, pierwsze papierosy, pierwsze piwo.
To miasto też jakoś we mnie dojrzało. Znaczy jeszcze nie wiem oczywiście, do czego to prowadzi.
Ja spotkałem tu ludzi. Tutaj urodziła się najpiękniejsza lublinianka, najpiękniejsza dziewczyna, jaką spotkałem w życiu, lublinianka, z którą 38 lat spędziłem i tu znalazłem swoje szczęście. To jest moje miasto z wyboru.
Pomyślałem sobie, jaka jest wielka siła w tym mieście, że nawet wtedy, kiedy los rzuci tak daleko, ludzie stąd chcą być ze sobą.
Tak jak czasem wraca się stęsknionym gdzieś z daleka, to tak z daleka wracam, nawet kiedy widzę ten brudny dworzec, to coś się dzieje z moim sercem. Nie umiem tego inaczej ująć. Kocham i już.
Widziałem pewnie w swoim życiu sporo pięknych miast i pięknych zakątków, ale kiedy wracam do Lublina, tutaj gdzieś od tych sławinkowskich pagórków, to wiem, że wracam do swego miejsca, gdzie wydarzały się rzeczy i szczęśliwe, i bardziej smutne, ale to jest po prostu moje miasto, miasto magiczne.
I tak te pierwsze skojarzenia, żeby uciekać, jakoś tak mi chyba przeszły, no skoro 30 lat tu siedzę.